Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, chciałem wam pokazać mm, moje pierwsze P S P w życiu, na które się zdecydowałem po chyba dziesięciu latach, mm, odkąd e, widziałem go na koloniach, na wyjazdach szkolnych. E, zawsze mnie fascynowało samo P S P jako urządzenie. Mm, ja tutaj postanowiłem się zdecydować na wersję zieloną. E, jest to wersja japońska, o ile dobrze się orientuję, wersja P S P trzy tysiące. I dlaczego w ogóle P S P e, i, i skąd w ogóle ten wybór? E, wcześniej korzystałem sobie z Anbernica, zacząłem grać w Pokémony, zresztą zaraz mogę wam pokazać. O, włączyła się. Wcześniej grałem na Anbernicu, też ba- bardzo super urządzenie, ale tutaj jest głównie emulacja gier z, też wam włączę przy okazji, tutaj mam już włączoną P S P. Tutaj jest głównie emulacja gier z P S jeden, Game Boy Advance i tutaj najbardziej paradoksalnie wciągłem się w Pokémony, aczkolwiek Rayman też jest bardzo e, spoko grą, która mnie wciągła w ostatnich czasie. Mm, sorki za lampę. Mm, o. Także tak. Mm, także Anbernic wciągnął mnie w świat gier retro, e, dzięki w sumie Bonkolowi, bo, bo widziałem, jak grał na Twitchu i przez to mnie to bardzo wciągnęło. Sam Anbernic jest to model R G trzy pięć X X. Teraz wyszła wersja z plusem, ale szczerze nie, nie widzę, żeby to no jakoś było dużo lepsze, ponieważ mamy tą emulację P S P dodatkowo, ale ekran jest w złych proporcjach, bo widzicie, ten ekran jest panoramiczny poniekąd, a znaczy panoramiczny, no jest w nowym typie, a tutaj są stare kwadratowe ekrany. W ogóle, jeżeli się teraz oburzycie, że zdecydowałem się na granie z karty, a nie A M D, to po prostu wczytywanie tych płyt męczy konsolę. Ja mam fizyczne też konsole, mam jakieś Need for Speed, Most Wanted i inne tego typu gry, ale korzystanie z karty mniej pobiera takiej energii z samej konsoli. O, tutaj się włączyło. Mniej pobiera energii i ściszymy to może. Mniej pobiera energii z konsoli, a no więc przez to możemy się dłużej cieszyć e, graniem. Tutaj mamy e, wejście na płytki. Ogólnie sama konsola jest praktycznie w idealnym stanie, nie licząc tych mikrorysek tutaj, tylko na tym szarym, bo sam klar jest w super stanie. I tutaj mam pęknięcie, o, co widać, lekkie przycisku. Ale to jest tylko taka ryska bardziej niż pęknięcie, bo to nie idzie w głąb, więc pod tym względem jest super. Także szczerze, bo powiecie, można grać na laptopie, owszem, ale mnie to szczerze irytowało, bo laptop jest bardzo duży, zajmuje bardzo dużo miejsca i często ciężko było mi po prostu, mm, że odpalę jakąś gierkę, cokolwiek.
Mm. A, no i co do tego laptopa. To było mi bardzo ciężko, siedzi na przykład z tym laptopem na studiach czy cokolwiek, a konsola jest mała, jest bardzo poręczna, przez co daje to bardzo dobre możliwości, czy to w pociągu, czy właśnie na studiach, na jakimś wyjeździe. Te, oglądałem porównanie do P S P, do tych najnowszych Steam Decków. Szczerze, jest to ogromny kloc, który nie jest kieszonkowy, a to mieści nam się praktycznie wszędzie. W każdej kieszonki w plecaku małej. Jest to lekkie, bo pokażę wam mój inny telefon dla porównania stary. O, tutaj macie dla porównania telefon koło pięciu sześciu stali, wyciągam go teraz z szuflady. Przecież wielkościowo jest to praktycznie jeden do jeden. Pomyślicie, że się źle na tym gra, bo to jest małe, ale szczerze kiedyś na koloniach czy coś od kolegi się brało takie P S P, się grało w to świetnie. Szczerze nie odczuwam jakiejś giga złej różnicy. Znaczy różnicy na minus, że to jest takie malutkie. Jak się wciągniemy w to, to już jest super. Jedyne co, mam czasem przykurcz taki lekki, tak jakby palców, przez to, że jest to małe. Ale kwestia dobrego tak jakby przyzwyczajenia się do samej konsoli. Do, do tej konsoli dodrukowałem sobie dostawkę i wtedy faktycznie trzyma się to szerzej. Tutaj jest tylko ta gra, tak for fun, żeby wam pokazać, bo też rozkminiałem, żeby kupić zamiennik Anbernica, innego Anbernica znaczy się, który mógłby emulować e, P S P, ale szczerze moim zdaniem nie ma to najmniejszego sensu, jak możemy kupić e, samo P S P e, i się cieszyć zabawą i paradoksalnie kupić osobno takiego Anbernica. Tamten szary Anbernic kosztuje na, na promocjach około sto sześćdziesiąt, bez promocji to jest jakieś dwieście złotych. Um, gdzie, a to P S P, ja za nie dałem więcej niż standardowe czarne. Standardowe czarne na O L X-ach chodzi około tam czterystu do pięciuset złotych. A za to dałem około siedmiuset, ale jest to oryginalna obudowa i jest to kolor zielony. Podobno rzadsza jest tylko żółta, więc yy, i ta była bez pudełka, wersja z pudełkiem kosztowała chyba tysiąc pięćset złotych, coś takiego. Ale no myślę, że to już by była jeszcze grubsza fanaberia niż to. E, Moja dziewczyna była trochę taka zdziwiona tym, że jest to dosyć taka duża pikseloza i że te gry nie są takie super, bo no co z tego, jak mamy na przykład Xboxa, nie? I można grać w najnowsze e, gry, które wyszły w, w Xbox Game Passie. Ale szczerze nie mam takiego, takiego fanu grania z te gry, w te gry. Mm, nie wiem, nie kojarzą mi się z dzieciństwem. Na Epic Game Passie pewnie też tak macie. Macie mnóstwo gier po dwieście trzysta złotych e, albo droższe, o nie. E, a Tak naprawdę nie macie w co grać, a szczerze odpalacie taką retro konsolkę. Ostatnio jeszcze kupiłem sobie P S dwa wcześniej przed tą P S P. Teraz w planach mam jeszcze kupić P S trzy, żeby pograć w te starsze tytuły. Szczerze w te przygodówki, platformówki, wyścigówki gra się moim zdaniem o niebo lepiej niż w te gry nowoczesne. Nie wiem, czy też macie takie zdanie. Jeżeli uważacie inaczej, to podzielcie się w komentarzach. Ja chętnie przeczytam i odpowiem na wasze komentarze. Jest to mój pierwszy taki, tak jakby dłuższy odcinek nagrywany na żywo, więc pewnie będzie to lekko pocięty. Ale my, jeżeli wam się spodoba, myślę, że będziemy kontynuować. Może właśnie w takiej formie nagrywania, o ile nie będzie, o ile częstotliwości ekranu się z, będą zgrywać z kamerą z telefonu, to, to może będziemy nagrywać gameplaye czy coś w ten sposób, ponieważ niektórych gier nie idzie ograć inaczej, a nie mam jakiegoś turbo drugiego sprzętu, aby przekierować go na konsolę, na, znaczy na komputer i wtedy to tak zgrać. Ale to są ogólne takie moje spostrzeżenia jako kolekcjonera i autek i wszystkich innych e, zabawek. Także ostatnio przeszedłem też jeszcze na gry retro, ponieważ twierdzę, że no te gry jednak mają coś w sobie, a tak jak mówiłem, konsola ta, a Steam Deck czy inne tego typu wynalazki są ogromne. A właśnie jeszcze jeden temat. E, Tutaj może nie jestem najlepszym graczem. Można, możecie powiedzieć, że o, gra się lepiej w te same gry, znaczy można grać w te same gry na telefonie, na emulacjach, ale szczerze moim zdaniem jednak przyciski fizyczne mają przewagę nad klikaniem w ekran, plus jest większy fun z samego grania, ponieważ mamy więcej kontrolerów, nie? Tutaj no, nie wiem dlaczego szczerze. No, także z taką myślą wam, was zostawiam, że jednak gry retro to gry retro i nic z nimi nie wygra. Teraz osobiście z najnowszych gier czekam tylko na Kingdom Come dwójeczkę, bo są to gry, na którymi faktycznie ktoś się postarał. A nie, myślałem, że się wyrobię. Wiem, że jest spowolnienie czasu. Jest to gra, nad którą się ktoś napracował, a te wszystkie najnowsze gry szczerze są robione na jedno kopyto, czy to Assassiny, czy te, tak jak Far Cry wychodziły, no każda gra taka sama, tylko się różniła tylko fabułą, także tak. A te gry jednak mają coś w sobie. Ostatnio jeszcze gram po prostu na przykład też w Ratatouille z tych nowszych gier. Tu jest też Wall-E. Na samą kartę chyba trzydzieści dwa gigabajty, weszło mi tu chyba z dwadzieścia gier, także tak. Z taką myślą was zostawiam. Przypomnijcie sobie dzieciństwo, kupujcie P S P i inne stare konsole, albo chociaż te emulatory, które dają mnóstwo, a mnóstwo fanu i bawcie się, bawcie się. Era tanich gier już jest za nami, teraz wychodzą tylko gry po trzysta złotych, które, na których nam wyłączają serwery, albo po prostu są nudne, niedopracowane. Moim zdaniem już nie mają no takiego fanu jak tamte gry z tamtych lat dzieciństwa. Także z tą myślą was zostawiam i do następnego. Cześć!